Skomentuj czas swojego ulubionego mema. Żabka jest nad jeziorem lub obok lumpa daj na filma. Wiem, że myślisz, że to jest zabawne, ale szczerze mówiąc, to mnie rani, Dawidzie. Ja prawie zawsze, nie, nie chce mi się dzisiaj pracować. Widzę, jak podjadasz cukierasy, Grażynko, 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 ty mały pulpecie, a potem będę słuchał nikt mnie nie chce, nikt mnie nie kocha, nie ma seksów na stole. W spożywczym koszyku Polaków dominują alkohole. Na wódkę wydajemy 3 razy więcej niż na mleko, czyli jednak prawda z tym, że coraz gorzej tolerujemy laktozę. Ja, próbujący napisać na GoWork opinię o mojej byłej firmie tak, by nie zawierała określeń złodziej i debil. Przypudrował nosek. Złamałem nogę od samego patrzenia. Nikt, lekarze. 19 lat, złe decyzje, 30 lat. Dla pociech. Dla tego starego ceapa. Kupowanie prezentów jest trudne, możesz po prostu zapytać, co chce, co byś chciała? Niespodziankę. Opakowanie czekolady patrz, można mnie otwierać i zamykać, ja, obejdzie się. Naukowiec w filmie po nieudanym eksperymencie. Mój znajomy znalazł na szwedzkim OLX ogłoszenie ze swoim rowerem, który nie został jeszcze skradziony. Złodzieje wrzucają zdjęcia z rowerowni i kradną dopiero wtedy, gdy znajdą kupca. To się dopiero nazywa optymalizacja działania. O, z czym te ziemniaczki? To szarlotka. Soufę na sprzedaż, prosimy o odbiór przed powrotem właścicieli do domu, z poważaniem Atos i Dalia. Saszety podrożały, trzeba jakoś zarabiać. Odporność. Jestem człowiekiem chcącym robić wiele rzeczy uwięzionym w ciele gościa, który wcale nie chce. Biolog, mikrobiolog. Następnie jest napisane dodaj kocimiętkę, jesteś pewien koteczku? Tak, tak jest napisane. Puk, puk, kto tam? Hipopotam. Dzisiaj postanowiłam wyczyścić czajnik z kamienia. Napełniłam go kolą i zagotowałam i zobaczcie, jaki teraz piękny czajnik mąż kupił, bo stary ma kamień i wali kolą. Mężczyzna wylądował w szpitalu po wsadzeniu sobie w odbyt 15 jajek na twardo, ok, czyli 14 to bezpieczna ilość. Nikt, Taylor Swift na grzybobraniu.
Zorro. Co ateiści noszą na szyi na znak przynależności do ateizmu? Głowę. Zrobiliście szkolenie? Tak, wszystkie materiały przeczytane, można odhaczyć. Przeczytałeś wszystkie materiały? Oczywiście, cały dział przeczytał i się zapoznał. To był filmik. Trzymasz pieniądze w gotówce czy na koncie? W pamięci. Ja po umieszczeniu małego kawałka drewna pod nogą od stołu, żeby się nie bujał. Kiedy googluję nieznany numer, zamiast odebrać telefon. Hydraulik po zajęciach online. Gdy Grażyna mówi, weź kitku dyskretnie, sprawdź, czy za nami Stefan nie chodzi. Ja: mamo, a słyszałaś, że w biedzie sprzedają wódkę po 10 złotych? Ojciec, który od 2 godzin nie oderwał wzroku od telewizora. Będzie ci się wydawało, że serial Sąsiedzi to bajka, do czasu, gdy zatrudnisz fachowców do remontu, wtedy zrozumiesz, że to nie była bajka, tylko dokument. Owo. Uf. Ludzie, których znam, ludzie, których nie znam, nie odbieranie od nich telefonu. Wyssę z ciebie całą radość. Ja, który przeżyłem ostatnie 3 lata, najpierw ją znajdź. Moja mina, kiedy po weekendzie sprawdzam maile z pracy. Najpierw rodzisz się bez swojej zgody, a potem dowiadujesz, że twoja przyszłość zależy od ciebie. Kiedy się pokłócicie i oboje stosujecie pasywną agresję. Ja w drodze do biura szefa, żeby w końcu złożyć wypowiedzenie. Krzyczę z łazienki, że nałożę krem i przyjdę. Mój mąż do kogoś przez telefon, Ola jest w trakcie kremacji. Najlepszy jest tutaj ten brak kontekstu, to nie jest wyciągnięte z kontekstu, tylko to kurs programowania Pythona. Ale jak to marzec w tym tygodniu, przecież przed chwilą był Sylwester. Zadzwoniłem do pracy z aresztu, żeby wiedzieli, że mnie nie będzie, a oni wpłacili kaucję i kazali przyjść. Ja będę pić wino, a ty zrób mi zdjęcie, tylko ma być ładne.
Taylor Swift za namową fanów postanowiła jechać autostradą. Ja na kiblu, kiedy rozładował mi się telefon, ciekawy rybik popiedalający po posadzce. Kiedy zacząłeś pracować w prywatnej przychodni i wpadłeś w odwiedziny do kolegów z publicznej przychodni. Dzieci bojące się sprawdzać swoje oceny, dorośli bojący się sprawdzać saldo w banku, studenci bojący się obu tych rzeczy. Kiedy woda jest cieplutka. Duch kurczaka, z którego powstała ta zupa, przyszedł spojrzeć ci w oczy. Jak zaoszczędzić i wesoło spędzić czas, gdy masz 30 lat? Co mówi Ślązak do żony, gdy szuka maku? Kajmak. Dziewczyny po wyjściu z pubu, nie będę szła do domu 20 minut. Zamówmy Ubera. Ja z ziomkami po wyjściu z pubu. Kiedy twoja dziewczyna już trzeci raz jedzie na Erasmusa, a nawet nie studiuje. Ja próbujący napisać na Google opinię o mojej byłej firmie tak, by nie zawierała określeń złodziej i debil. Muszę karmić go przy stole, bo kura wyjada mu jedzenie. A teraz swoich sił próbuje również kot. Wszystko jest git, po prostu się bawimy. Kot też się bawi, pomocy. Ja patrzący, jak AI jednym pierdnięciem wykonuje pracę, dla której studiuję. Kiedy siedzisz na L4 i widzisz, że baba z ZUS-u polubiła twoje zdjęcie z wczorajszego wyjścia z dziewczynami. Mama, nigdy nie żebraj o komplementy, też mama smakuje? Nie zasłonę? Dobre. A co wam najbardziej smakuje? Ale smakuje wam? Smakuje? Napisz świnka w komentarzu, jak oglądnąłeś do końca.